Witam was bardzo serdecznie po tej stronie DelToro, a to jest kolejny odcinek do naszej serii Let's Play Lord of the Rings Conquest. Troszeczkę się rozpędziłem, czyli Władca Pierścieni Podbój. W ostatnim odcinku, czyli w Isengardzie, mówiłem wam, że teraz pójdziemy do Osgiliath, jednak Osgiliath jest nam nie po drodze, ponieważ musimy najpierw iść do kopalni Morii. Nie mam dlatego pojęcia, dlaczego najpierw tu. No dobra, ale idziemy tam. W ostatnim odcinku nie pokazałem dokładnie maga, więc zrobię to teraz. Odzyskanie kopalni Morii. Dzień 6 kwietnia 3019 roku trzeciej ery. Tam, tam, tam. Mag, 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 chodź, chodź.
Hasten to Balin's tomb.
Cicho tam, wait.
Gimli awaits to rally us.
Jak mogliście przed chwilą słyszeć, były jakieś takie dziwne zakłócenia. Takie brrr, takie pierdzenie.
No fair winds stir these dark halls.
Nie wiem, dlaczego tak jest.
I sense an evil remains here.
Moje okno jakieś, nie wiem, ma jakąś magiczną moc, dzięki której mój mikrofon się jakoś tam wygłusza. Podstawowym atakiem maga jest oczywiście walnięcie staffem, czyli laską, czyli tą świecącą dzidą. Nie zadaje to, jak widzicie, dużych obrażeń. Piechura kładziemy na jedno combo, czyli naprawdę bardzo słabe to jest. Natomiast drugim podstawowym atakiem maga jest piorun, którym już zadaje troszeczkę więcej obrażeń i jak widzicie może walnąć nawet do 5 przeciwników naraz.
Gather our strength at Balin's tomb.
No, tak więc naprawdę dosyć potężny atak.
Gimli awaits us there.
Piorun to jest kolejny, drugi podstawowy atak maga, że tak się wyrażę. Praktycznie używamy go non-stop.
Fight on to Balin's tomb!
Ciach.
We shall rally there!
Mis. Patrzcie, patrzcie, jak go zjadę. Oj, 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 jeb. Dobra, drugim spellem maga, którego przed chwilą użyłem, czyli drugim czarem maga. <laughs> Będę się starał mówić po polsku, sorry, 3 lata grania w WoWa troszeczkę mnie tam nauczyły słownictwa, że tak powiem.
Gather our strength at Balin's tomb. Gimli awaits us there.
Kolejnym czarem maga jest uleczenie, dzięki którym możemy uleczyć nie tylko siebie, ale także wszystkich znajdujących się dookoła nas tych sojuszników. Czyli Hosiun i już nie ma nad nim wielkiego zielonego plusika.
Haste is less than wait for an elf.
Tak, to jest taki dodatkowy interfejs dla maga.
Fight on to Balin's tomb!
Po prostu jeżeli ktoś ma mało życia, to pojawia się nad nim taki mały plusik, który informuje nas o tym, że dany osobnik ma mało życia i potrzebuje uleczenia. Dobra, a resztę speli maga za sekundę pokażę.
Gather our strength at Balin's tomb. Gimli awaits us there.
Albo nie, pokażę je później.
We are encircled here. There is no way out.
Ponieważ teraz będziemy grać bohaterem, tym oto małym gnomem, czy tam dwarfem, jak kto woli.
We must hold this tomb.
O, za późno, czy za wcześnie to zrobiłem.
They break down the doors!
O, myślałem, że będę miał naładowanego piorunka. No tutaj takie wielkie gówno wyszło. Ale uwielbiam grać Gimlim. Zaraz się dowiecie dlaczego. Tylko ich spalę jeszcze, dobra.
Let this dwarf show you how to fight.
Patrzcie. Akurat teraz nie będzie tego widać przy walce z trollami. Po prostu go zabiję. Ale pokażę wam coś fajnego dosyć. No, come on. Gdzie moi przeciwnicy? O, są przeciwnicy. I to. Uwielbiam to w Gimlim. O, kolejny troll. Zjem cię. O, no, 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 no. Okej. No, tu już nie ma przeciwników. I to. <laughs> Kocham go.
This too.
I to, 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 i to. Ma chyba najpotężniejsze combo ze wszystkich warriorów w tej grze. A ta szarża jest po prostu przeepicka, przegenialna. Yeah. I jeszcze główka. Yeah. Yeah. Uwielbiam grać Gimlim. O, jeszcze dobre jest w nim to, że zamiast noża do rzucania, czy tam aksa, ma taką fajną bombkę, która wybucha i rani wszystkich dookoła, a nie tylko cel, w który trafimy. Archerzy!
We must escape this place by the stairs.
Jak śmiesz bić Gimliego? No, kurwa! Właśnie nienawidzę za to tego miejsca. Cholera jasna. Tak się dobrze bawiłem Gimlim. No ale trudno. Idziemy dalej. Macie heala wszyscy. Nie wiem, czy potrzebowali, ale niech mają.
The trolls must be held within their cage.
What the fuck? Jeps. Nie trafiłem, no. Trzeba mieć talent, naprawdę. <laughs> Mogłem to obiec, ale nieważne.
The trolls come from that cage. It must be secured.
Tutaj jeżeli będziecie grali, to nie zważajcie uwagi na te trolle, nie bijcie ich, nie męczcie się z nimi, ponieważ i tak przyjdą nowe.
Use that lever to seal their cage.
Po prostu biegnijcie przed siebie i pociągnijcie za tą dźwignię.
Smite those archers!
I nie ma.
The trolls shall threaten us no more.
Teraz możecie się martwić trollami. Zzz.
Capture the bridge of Khazad-dûm.
O.
We shall push forward from there.
Właśnie dobre... I troll spadł, jak miło. Dobre jest w warriorach i scoutach to, że właśnie mogą wejść na plecy trollowi.
We dare not tarry. We must gain the bridge of Khazad-dûm.
Powiedziałem chyba w trollach i scoutach. W warriorach i scoutach właśnie dobre jest to, że mogą wejść na plecy trollowi i go zatłuc. Po prostu, znaczy bohaterowie robią to na jednego strzała, natomiast warriorzy i scouci robią to na dwa. Jeżeli gracie w wersję na PlayStation, to jest to dodatkowe utrudnienie, ponieważ trzeba kliknąć odpowiedni przycisk, Po prostu ładuje się taki malutki paseczek, znaczy nie powoli, ale dosyć szybko. I po prostu musicie kliknąć, kiedy już będzie prawie że naładowany na fulla, bo to oznacza ilość obrażeń zadanym przez trollowi. Jeżeli jest na fulla, to zadaje równo 50% obrażeń. Natomiast jeżeli przejdzie ponad, jeżeli po prostu wyjdzie ponad ten pasek, no to niestety troll nas zrzuca z siebie, zadając nam spore obrażenia, z tego co pamiętam. Przynajmniej na wersji PS. A teraz wypierdzielaj mnie stąd tu, gruncie jebany. Uwaga, armia gruntów do nas idzie, bre. Boję się. Czekajcie, czym się robi? A właśnie, jeszcze mag ma jeden taki fajny spell, którym jest tarcza. Dzięki niemu może odbijać strzały. O kurde, idź sobie stąd. Dzięki niej może odbijać strzały tych archerów oraz toporki. Strzały archerów, toporki warriorów oraz bombki scoutów, o których będzie w następnym odcinku.
Gandalf awaits us in the first chamber. We must join forces with him.
Albo nie, za dwa odcinki, bo kolejna mapa absolutnie się nie nadaje do gry scoutem. Ogólnie jest bardzo mało map, na których gra się scoutami. Słyszycie to? Genialna muzyka. Ale ta muzyka jest przepiękna. Muzyka z Władców Pierścieni. Against the growing time.
Bravely done! You have faced the darkness of Moria and returned with your life.
<sighs> Muzyka z Władców Pierścieni jest przeepicka. To jest najlepsza muzyka, chyba nawet lepsza od Star Warsów.
The creature from the depths returns to life. We must withstand the Balrog, or he shall slay us all.
Dobra, miałem pokazać dwa spele maga dodatkowe i teraz właśnie je pokażę. Użyłem już ich kilka razy, ale teraz o nich powiem troszeczkę.
Run, you fools! Your swords are useless here!
Won. Won! Jak śmiesz przeżyć? O kurde! No, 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 shit, shit.
Or he shall slay us all.
Okej, ostatnio skończyliśmy tutaj. Zapewne możecie już zauważyć troszeczkę zmiany mój głos.
Run, you fools! Your swords are useless here!
Wywaliło mi grę, musiałem od nowa robić tę misję niestety. No, ale no być może stety, bo Barlog by mnie najprawdopodobniej zabił. No, a tutaj mam jeszcze trochę żyć i tak dalej. Dobra, zostały dwa spele do opisania na magu. Pierwszym to jest jebnięcie w ziemię, które zaraz wam pokażę zresztą. Trzeba uważać na te ognie, bo mocno biją. Jebnięcie w ziemię robi jeb w ziemię! Z dużą siłą, jeżeli jesteśmy na Gandalfie.
Wow, co ty robisz? Tak, wali dużą siłą w ziemię, a nie w ogień. No! Oh fuck, shit, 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 shit! Lecz się. O fuck. O mój Boże. Ale farta mam, że tu stoi ten filar, bo by mnie zabił ziemnięciem ogniem. No dobra, widzieliśmy pierdolnięcie w ziemię, teraz jeszcze fireball. No i możemy spokojnie bić Barloga. Bum. Ha, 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 ha. On jest banalnie prosty. Giń! Co, nie? Giń! Płoń! Epicko. Uwielbiam na sam koniec pojedynku, jeżeli jestem gantem. Jeżeli jestem magiem, to uwielbiam wrzucać heala, bo on wtedy tak fajnie staffa podrzuca, znaczy robi... Podnosi do góry po prostu laskę i to epicko wygląda. Najbardziej w misji w Isengardzie, gdzie stoimy, to wtedy stajemy na balkonie, robimy i tak ładnie to się kończy. Takie Wiktoria, laska w górę, laski w górę. <laughs> Dobra, kojarzcie sobie z czym chcecie. A jak na razie to już będę kończył ten odcinek, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy to pójdziemy do Osgiliath. Na razie.